Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić zegar w Minecrafcie. Potrzebna nam jest pochodnia redstone'owa, przekaźnik i proszek redstone'owy. Trzeba najpierw tak postawić, później tak, później trzeba tak postawić proszek redstone'owy. I tutaj trzeba pochodnię i trzeba ją szybko postawić, a później zabrać. O. I proszę, widzicie, jak to szybko działa? I teraz Wam pokażę, do czego to może być potrzebne. To na przykład może uruchamiać tłoki. O i bardzo przepraszam za te lagi. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Widzimy się.